Wielu kraśniczan stara się aktywnie wykorzystać wolny czas. Burmistrz miasta zadbał, by przy publicznym gimnazjum numer jeden w Kraśniku została wybudowana hala gimnastyczna.
Jeszcze Polska nie zginęła.
Oficjalne rozpoczęcie odbyło się dziewiętnastego kwietnia uroczystym odśpiewaniem hymnu narodowego Polski ze względu na tragiczne wydarzenia w Smoleńsku. Nowa hala to kolejny obiekt sportowy w Kraśniku. Nazwano ją imieniem tragicznie zmarłego polskiego siatkarza Arkadiusza Gołasia.
Hala przy gimnazjum numer jeden jest to nowy obiekt, obiekt, który spełnia wszelkie rodzaje kryteria do tego, aby służyć młodzieży, starszym osobom. Jest to obiekt, który posłuży zarówno na lekcje W F u, jak i na zagospodarowanie czasu wolnego nie tylko osób młodych. Ta sala jest też salą symboliczną, bo nosi imię Arka Gołasia, siatkarza. Była na otwarciu rodzina Arka. Pamiętamy tego siatkarza, który miał przed sobą świetną karierę, niestety przerwaną tragiczną śmiercią. I to imię zobowiązuje, zobowiązuje do tego, aby tutaj, na tej sali wychowywały się pokolenia nowych siatkarzy i mam nadzieję, że z Kraśnika wyrosną właśnie następcy Arka Gołasia.
Hala robi duże wrażenie nie tylko wśród mieszkańców, ale również przejezdnych. Z obiektu będzie korzystać młodzież gimnazjalna, a popołudniami wszyscy chętni. Nowy nabytek przy gimnazjum jest nie tylko dobrym pomysłem na organizowanie zajęć wychowania fizycznego, ale doskonałe miejsce do spędzenia wolnego czasu. Na profesjonalnej powierzchni głównej sali rozgrywane będą imprezy sportowe i zawody.
Bardzo się cieszę, że tak nowoczesny obiekt sportowy powstał w Kraśniku. To piękna, nowoczesna hala, która będzie służyła zarówno dzieciom, młodzieży, ale na pewno i dorosłym mieszkańcom naszego miasta. Jest to kolejna inwestycja sportowa w naszym mieście. Niedawno uczestniczyliśmy w otwarciu pięknych boisk, orlików. Dzisiaj otwieraliśmy coś pod dachem. Myślę, że należą się gratulacje władzom naszego miasta. Gratulacje dla burmistrza, że potrafił od początku do końca spowodować, że ta hala powstała, a naprawdę jest się czym pochwalić i robi ona wrażenie również na tych gościach, którzy przyjechali tutaj z zewnątrz. Tak jak powiedziałem, jestem przekonany, że będzie ona dobro służyć mieszkańcom, że znajdą tutaj miejsce kluby sportowe, ale również, że będą rozgrywane tutaj mecze siatkarskie rangi mistrzowskiej.